Olej rycynowy indyjski, terapeutyczny, jak używać go zewnętrznie. Chciałabym najpierw wypowiedzieć się tutaj w tematyce kosmetologii. Olej rycynowy możemy zakrapiać do olei, każdego oleju, z którym się smarujemy ciało, do mleczek, do kremów. Możemy bezpośrednio go nanosić na twarz czy w ogóle na ciało, ale samo najważniejsze, musimy go podgrzać. Podgrzewamy wtedy w kąpieli wodnej, ulewamy troszeczkę do szklanki i wkładamy do garka z wodą, aby w kąpieli wodnej go podgrzać. Oczywiście tak, aby nie był gorący, aby się nie poparzyć. Proszę Państwa, gdzie możemy jeszcze zewnętrznie w kosmetyce użyć oleju rycynowego? Możemy używać to jako wcierka do włosów. Bardzo dobrze rosną włosy, to takim osobom, które mają problemy z cienkimi włosami, rzadkimi włosami. Możemy to używać na brwi i na rzęsy, robić układy, wacik po prostu maczany w oleju rycynowym czy zalany w kąpieli w oleju rycynowym przykładamy po prostu na brwi, przykładamy na rzęsy. Myślę, że efekty będą prawie natychmiast, z uwagi na to, że włos jest zupełnie inny po pierwszym zabiegu.